Witam serdecznie, moim gościem Paweł Zygmunt, Dom Weselny Sylwia.
Cześć, witam.
Jesteśmy po spotkaniu wielkich drużyn Tylicza i Domu Weselnego Sylwia, ale dzisiaj te drużyny bardzo mocno osłabione, obydwie w zasadzie. Jedna i druga, jeszcze wy w trakcie meczu straciliście Julka. Jak się gra, jeżeli jest takie osłabienie jednego i drugiego zespołu?
Znaczy mi się wydaje, że tutaj nie ma co nad tym się gdzieś tam rozwodzić. No, Julek gdzieś tam u nas dostał kontuzji, więc no, my graliśmy bez bramkarza, no, drużyna Tylicza też była bez zmiany, więc uważam, że mecz był równy i tutaj no, nie ma co więcej o tym mówić.
Graliście z bramkarzem, z Pawłem Zygmuntem na bramce.
A tak doszłem do wniosku, że może ja pójdę, niech chłopaki trochę pograją. Myślę, że nie najgorzej, mogło być lepiej.
No właśnie, trzeba cię pochwalić, bo tak naprawdę tych strzałów Tylicz oddał mnóstwo. Okej, trochę tych goli puszczonych, ale nie bardzo można cię winić, bo dzisiaj więcej wybroniłeś, a te, które padały, to tak troszkę z dobrej akcji jednak Tylicza.
No też mi się tak wydaje. No tutaj dziś przy dwóch czy trzech bramkach to w ogóle nie miałem nic do powiedzenia.
Dokładnie.
Ale no, starałem się jak mogłem, jak umiem, więc mi się wydaje, że nie było najgorzej. W niektórych sytuacjach chyba pomogłem drużynie.
Dzisiaj patrząc na ten skład, tak jak mówisz, nie ma co usprawiedliwiać, ale czy jak się gra przeciwko takiemu Tyliczowi, to nie ma znaczenia, jaki jest skład u was, bo na takich gości jak naprzeciwko trzeba wyjść jednak chyba zawsze z iskrą.
No chyba znamy się już od tylu lat jak łyse konie z Tyliczem, więc no wiedzieliśmy, jak ten mecz będzie wyglądał, prawda? Na pewno nie odłożą nogi i będą walczyć do końca. Też chcieliśmy podjąć walkę, no niestety byliśmy troszkę słabsi, więc przegraliśmy ten mecz.
Tylicz was wyprzedza. Na razie tyle samo punktów w meczach bezpośrednich. Pierwszy mecz 2-2, teraz wygrywacie, przegrywacie. Czyli jeżeli Tylicz nie pogubi punktów za tydzień, a wy nie wygracie z Gold Teamem, to spadacie z podium.
Trudno, takie jest życie, taki jest sport.
Niespodzianka.
Być może tak.
No, być może tak. Ja bym powiedział, że jednak duża. Dziękuję za wywiad.
Dzięki wielkie.